Jedziemy.
Cześć, z tej strony Kowalex, dzisiaj tak trochę inaczej, w samochodzie. Zestaw dzisiaj robi tata.
Cześć.
Y, No i mamy, jak widzicie, jedną saszetkę z Road to Euro, yy, którą sobie teraz otworzymy. Czekajcie, o, ładnie nam się wszystko otworzyło. Czekajcie, dobra. I co my tu mamy? O, jest super, Defensive Rock Pepe, Defensive Rock Pepe, jego nie mam. Super, super. Dobra, teraz jakby to położyć. O, yy, czekajcie, muszę zobaczyć. Line-up z Hiszpanii. I to będzie mój drugi line-up y, z Hiszpanii. Nie po, y, ten. Y, jeszcze jednego będzie brakowało do całej drużyny. No i tutaj bazówki. Y, Camp, y, Dzeko, y, Coleman i mamy jeszcze Davida y, Alabę. Tak więc super fajna saszetka. Y, trafił nam się Defensive Rock, y, którego nie mam. Y, No dobra, no to chyba dzisiaj y, tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał dla mnie i dla taty. Cześć!
Cześć.